Dreman Exlabesa Komprachcice Opole podejmuje We-Met Futsal Klub Kamienica Królewska. We-Met w następującym zestawieniu w bramce Jarosław Morykyszka. To wyjściowa piątka oczywiście, dalej dwa kapitan Mateusz Madziąg, siedem Milinton Thierino, szesnaście Brian Merai, trzydzieści siedem Dominik Ostrak na piwocie. Zespół Dremana Exlabesa Opole Komprachcice, Dawid Lach w bramce dwadzieścia dwa, dalej Marek Bugański numer trzy, dziesięć Brian Para, sześć Rock Molins, dziewiętnaście Davison, kapitan zespołu. No i Davison, oczywiście on będzie dzisiaj głównym architektem, jeśli chodzi o ofensywę w drużynie gospodarzy. Teraz dobra właśnie akcja, gdzie z poszukaniem Davisona pod bramką, szybka kontra, Ostrak, Ostrak, musi być gol, nie ma! Dobrze, teraz Wesserling pokazał się na prawej stronie, jest też Jankowski, Wesserling szuka strzałów! Dawid Lach wyszedł na połowę boiska, by pomóc swoim zawodnikom stworzyć przewagę. Bugański, Davison. Teraz Brian Para. Kolumbijczyk tutaj miesza, miesza, naprzeciwko niego Dominik Ostrak, Davison! Blisko! Dobrze, teraz Thierino w odbiorze, no i teraz akcja dla gości. Zobaczmy, jak to się skończy. Thierino! Nie ma gola. Mera, nie, Thierino, dobrze, dobrze. Mówiłem też poprawne zachowanie Lacha, teraz szansa na pierwszego gola, wycofanie i <laughs> nie ma, nie ma, Blank nie trafia do siatki. Blank. Patrzmy teraz w krótki słupek. Teraz dobre znowu, szybka akcja i nie ma gola. Dobrze, teraz wycofana piłka do Wesserlinga. Zobaczmy, jak to rozegrają zawodnicy z północy. Madzio gol! jeden zero wreszcie, otwarcie wyniku tego spotkania. No i dobrze, rozegrali ten stały fragment zawodnicy z Kamienicy Królewskiej. jeden zero Mateusz Maciąg. Ze stojącej piłki Davison, no płasko to było groźne, tam też trochę szczęścia.
Dobrze, teraz Szadurski, uderzenie! Rakowski. Ale nic z tego nie wyszło i teraz idziemy w drugą stronę, znowu Szadurski! Wreszcie! Wreszcie dopiął swego! Ukraiński bramkarz. No i teraz Morykyszka rozpoczyna akcję, Wesserling. Wesserling, spójrzmy, szansa, uderzenie Rybickiego. Dobrze, Skała w pierwsze tempo, ale potem się pogubił i We-Met wraca! Wraca na prowadzenie, ależ przebieg tego spotkania w drugiej połowie. No wydawało się, że zawodnicy Dremana pójdą po swoje, ale Wesserling w tym momencie no mocno te zapędy ukróca. Brian Para, naprzeciwko niego Ostrak, większy jest po prostu Słowak. Spójrzmy, szansa i gol! dwa do dwóch, a więc wymiana ciosów w Opolu trwa. Bugański! Mika teraz wrzutka na Wesserlinga. Pierwsza połowa bezbarwna, słaba, druga już zdecydowanie lepsza. Najpierw Madziąg otworzył wynik, potem Szadurski wyrównuje, potem znowu Wesserling wyprowadza We-Met na prowadzenie, a następnie Bugański w trzydziestej czwartej minucie trzeciej sekundzie doprowadza do wyrównania. Remis.